Dzień dobry! Ostatnio wpadł mi w ręce komiks wydany w Polsce przez TM-Semic w 1992 roku. Jest to adaptacja słynnego filmu Terminator 2 Dzień Sądu Jamesa Camerona z 1991 roku. Komiks oryginalnie wydany był w trzech częściach przez Marvel Comics. Dziś da się go dostać, ale ciężko o dobrze zachowany egzemplarz. Zobaczmy, jak wierna jest to adaptacja słynnego filmu. Marvel Comics w 1991 roku wydał trzy komiksy składające się na całą historię Terminatora 2. Jest to oficjalna adaptacja filmu Camerona. Rok później TM-Semic wydał w Polsce tylko jeden zeszyt, ale zawierający wszystkie części. Ja swój egzemplarz kupiłem na aukcji internetowej. Okładka nie jest w najlepszej kondycji, ale nie była ona wzmacniana, więc trudno oczekiwać idealnego stanu po tylu latach. Co ciekawe, ja ten komiks posiadałem w latach 90., ale go wyrzuciłem. Dziś musiałem ponownie go zakupić. Zauważcie, że polska okładka to kopia okładki filmowej. Adaptacja filmu na komiks wymagała pewnych uproszczeń czy pominięcia niektórych fragmentów fabuły. Komiks nie miał być zbyt długi. Rysunek był ograniczeniem, bo w przeciwieństwie do medium filmowego jest statyczny i nie pokazuje scen tak samo jak ruchomy obraz filmowy. Wiele scen jest zgodnych z filmem pod względem miejsca akcji. Początek to przywołanie obrazu świata postapokaliptycznego i walczących w nim ludzi z maszynami. No i Johna Connora, przywódcę ruchu oporu. Autorzy zamknęli tę scenę w dwóch obrazach na jednej stronie. Jak dla mnie trochę mało, bo jednak zniszczone wojną nuklearną Los Angeles z roku 2029 zasługiwało na oddzielną sekwencję w Terminatorze 2, a nawet na trzy sekwencje w pierwszym Terminatorze, o czym możecie dowiedzieć się z odcinka na moim kanale. Trochę szkoda, bo dla fanów to bardzo ważne sekwencje. Obrazy pokazujące przybycie Terminatora T-800 i zdobycie przez niego ubrania w przydrożnym barze nie mają nic wspólnego z klimatem filmowych scen. Tutaj akcja jest mocno uproszczona. Brakuje słynnego wyjścia T-800 w ubraniu motocyklisty i zdobycia przez niego okularów. Okulary były elementem rozpoznawalnym Terminatora. Cameron wykorzystał ten element także w pierwszej części. Uważam, że klimat komiksowej sceny w przydrożnym barze można było przybliżyć do dusznego klimatu sceny filmowej kolorem. W komiksie nie czujemy gęstej atmosfery zadymionego od papierosów miejsca, odpoczynku motocyklistów przy piwie czy pracujących w pośpiechu kelnerek. Tutaj kolor w żaden sposób nie odnosi się do filmowej sceny. Zresztą kolor uważam w tym komiksie za bardzo słaby. Brakuje też słynnego powstania T-800 z ziemi po przybyciu do współczesnego czasu. W komiksie cyborg już stoi, a przecież to jedna z najpiękniejszych scen w filmie. Szczególnie w pierwszym Terminatorze prezentowała się wyśmienicie. Podnoszenie się T-800 jest czymś niesamowitym. Wspomniałem o twarzy dorosłego Johna Connora.
Została ona naprawdę dobrze odwzorowana w komiksie, ale nie wszystkie postaci zachowały swój filmowy wizerunek. Dr Silberman jest innego wyglądu niż w filmie. Szkoda, bo inne postaci zachowały swój filmowy wygląd. I można było dać fanom Terminatora wszystkie postaci takie jak w filmie. Mowa tu o głównych bohaterach. Poboczne postaci mogą się różnić, jak kolega Johna czy przybrani rodzice chłopaka. Tu bym się nie czepiał. Postać Milesa Dysona jest podobna do filmowego pierwowzoru. I to mi się podoba. W tak kultowym filmie zapamiętuje się każdego z obsady. Ale twórcy komiksu, tworząc go w roku premiery filmu, mieli inną perspektywę. Trudno było mówić wtedy o tym filmie jako o kultowym. Być może wchodziły jeszcze jakieś kwestie prawne i twórcy woleli zmienić wygląd bohaterów. Pierwsze spotkanie Johna z T-800 i T-1000 jest ciekawe, chociaż nie zachowuje wszystkich elementów akcji filmowej. Przede wszystkim brakuje pudełka róż, z którego T-800 wyjmuje broń. To było coś, co przeszło do znaków rozpoznawalnych Terminatora 2. W napisach końcowych nieprzypadkowo leciał utwór zespołu Guns N' Roses. To nie przypadek, że Cameron dodał ujęcia, jak T-800 wyjmuje broń z pudełka róż. Logo słynnego zespołu zawiera róże i broń. Pewne rzeczy stały się już symbolem tego filmu i tak jest właśnie z pudełkiem róż. Szkoda, że twórcy komiksu uprościli czy pominęli wiele ważnych scen filmu Terminator 2. Tak jest w przypadku pokazania T-1000 jako płynnego metalu. Jego wyjście z płomieni i nabranie wyglądu człowieka w filmie robiło wrażenie. Twórcy w owym czasie wydali na tę scenę fortunę. Komiks pokazuje scenę na jednym obrazie. Jest ona uproszczona do takiego stopnia, że powinniśmy wziąć pod uwagę fakt, że twórcy zeszytu zakładają, że czytelnik widział film, a sceny zawarte w komiksie stanowią raczej jego przypomnienie niż nowe doświadczenie. Oczywiście komiks ma swoje ograniczenia, ale jednak można było przemyśleć bardziej adaptację tej sceny na obrazy statyczne. Wcześniej wspomniałem, że komiksowy Terminator nie zakłada ciemnych okularów. W pewnym momencie ma je na sobie. Fabuła jednak nie wyjaśnia czytelnikowi ich pochodzenia. W filmie zakładanie przez Terminatora okularów było jedną z najbardziej wchodzących w pamięć scen. Była ona pełna luzu, humoru, a jednocześnie wspaniale prezentowała Arnolda jako maszynę. James Cameron w wywiadzie dla Hollywood Reporter powiedział, że miał pewne obawy, czy potraktowanie Terminatora takim humorem nie będzie dla widza przesadą. Oczywiście nie było, a scenę zapamiętał chyba każdy. Z kolei bardzo podoba mi się scena, w której Sara spotyka T-800. W filmie to jedna z najważniejszych scen. Oto Sara mierzy się ze swoim koszmarem, cyborgiem z pierwszej części filmu. Maszyną do zabijania, która przekształciła jej światopogląd i spowodowała, że kobieta trafiła do zakładu psychiatrycznego. Poszczególne obrazy komiksu bardzo ładnie ukazują esencję filmowej sceny. Otwierane drzwi windy, niepewność Sary, wyłaniana sylwetka T-800 I przerażenie kobiety. Wszystkie te elementy pięknie pokazały zetknięcie się dwóch przeciwstawnych światów. Cyborga mordercy z matką przywódcy rebeliantów. W dalszej części komiksowej sceny niektóre rysunki T-800 powodują, że myślimy o nim raczej w kategorii karykatury niż potężnej maszyny. Zobaczcie sami te obrazy. I tutaj niestety wychodzą niedociągnięcia w pracy rysownika. Ale niektóre obrazy zasługują na pochwałę. Na przykład te, w których pojawia się T-1000 w scenie w szpitalu. Działanie płynnego metalu nowego Terminatora zostało tutaj pokazane bardzo jasno. Można powiedzieć, że na tych stronach czytelnik zaczyna rozumieć, czym jest T-1000 jako płynny metal. A pokazanie tego w statycznych obrazach jest o wiele trudniejsze niż pokazanie tego w filmie. To podobieństwo jest ważne, bo łączy komiks z filmem, pozwala przypomnieć fanom filmową fabułę, a także zobaczyć filmowe sceny na nowo, w obrazach. W komiksie pojawiła się scena, która dostępna jest w rozszerzonej wersji filmu. W niej Sarah i John wyjmują procesor T-800, aby przełączyć go w tryb uczenia się. Wtedy kobieta postanawia zniszczyć chip, ale John jej na to nie pozwala. Ci, którzy oglądali wersję rozszerzoną filmu, rozpoznają tę scenę. W komiksie bardzo dobrze została przedstawiona. Jeśli ktoś czytał komiks zaraz po wypuszczeniu wersji kinowej, to był to dla niego pewien smaczek. W tamtych czasach trudno było zdobyć takie rozszerzone wersje. Podobnie jest ze sceną, w której John uczy T-800 uśmiechu. Tę scenę możemy obejrzeć w wersji rozszerzonej filmu. Jedna z najsłynniejszych scen Terminatora 2 to ta, w której T-800 strzela z minigana w policyjne samochody. Niestety w komiksie jej nie mamy. Dlaczego? Nie wiem. Ale co ciekawe, został pokazany minigun, którego upodobał sobie T-800. Tylko po co, jak nie zostaje użyty? Inna słynna scena filmu to zdjęcie skóry z przedramienia Terminatora, aby mógł on pokazać fragment endoszkieletu Dysonowi. W komiksie nie ma obrazów pokazujących odsłanianie metalowej ręki. Jest tylko jeden obraz z ręką bez skóry. Ci, którzy widzieli film, poczują ten dreszczyk emocji, ale tylko dlatego, że obraz komiksowy przypomni im daną scenę, a także wrażenia podczas oglądania sceny. Komiksowe obrazy bez kontekstu filmowego nie wywołują takich emocji. I tutaj dochodzimy do podsumowania. Czy takie założenie miał komiks? Przypomnienie filmu, jego poszczególnych scen i wrażeń, jakie wywołały w widzach podczas oglądania obrazu Camerona? Chyba tak. Czytanie komiksu bez znajomości filmu nie będzie dla czytelnika wielkim przeżyciem. Być może były naciski ze strony wydawców, aby komiks mógł zostać wydany możliwie najszybciej po premierze filmu i twórcy zeszytów nie przygotowali odpowiednio się do swojej pracy. Mamy dużo skrótów fabularnych. Zakończenie komiksu jest zgodne z zakończeniem filmowym, ale pokazane zostało w tak wielkim skrócie, że właściwie nie czuje się punktu kulminacyjnego, a jedynie zakończenie opowieści. Dużą wadą komiksu są także ilustracje. Nie wszystkie, bo niektóre są naprawdę bardzo dobre i czuje się w nich filmowość.
Jednak uważam, że wybrane obrazy mogły być bardziej dopracowane przez twórców. Niektóre fragmenty mają niewłaściwy dobór kolorów. Ponadto według mnie kolorowano nie oglądając filmu. Naprawdę klimat kilku scen komiksowych można było wywołać odpowiednim doborem kolorów. W niektórych miejscach brakuje pokolorowania pewnych fragmentów obrazu, jak wystająca metalowa czaszka T-800 w ostatnich scenach. Wiem, że na początku lat 90. XX wieku kolor w komiksie był inny niż obecnie. Jednak tutaj jest on na niskim poziomie. Stronę wizualną potraktowano jak z szybkiej serii, ale jest to przecież wydanie specjalne odnoszące się do jednego z kultowych filmów akcji. Przez przypadek dostałem inną wersję tego komiksu, niedostępną w Polsce i wydaną przez iBooks w 2003 roku. W tej książce rysunki są czarno-białe i uważam, że ta komiksowa historia dużo lepiej prezentuje się w takiej formie. W inny sposób skupiamy się na rysunkach i co za tym idzie, inaczej postrzegamy zawartą w nich akcję. Jak zobaczyłem tę wersję komiksu, to żałowałem, że ktoś w ogóle pokolorował oryginał. Pomimo opisanych wad, ten komiks to dziś ważna pozycja, nawet kultowa i cieszę się, że trafiła w moje ręce, a nawet przypomniała mi mój pierwszy raz z filmem Terminator 2. Dziękuję Wam za kolejny wspólny odcinek ze mną. Pamiętajcie o komentowaniu, bo to bardzo wspiera mój kanał. Dzięki temu mogę go rozwijać. Do następnego razu.